Witam. Sobotnie przedpołudnie zaczniemy znowu od aspektu psa, który śpi cały dzień i to w dodatku na moim łóżku. Hilton, śpisz na moim łóżku. Krokodylu. To jest moje łóżko i moja poduszka, ty masz swoje. Czemu śpisz na moim? Zobaczcie, jak on śpi. To jest niesamowite. Ja jeszcze nie widziałem psa, który by tak spał. Może dlatego, że mało psów widziałem w życiu. Śpiących. Tak. Ty śpisz na moim łóżku, kolego. To jest moje łóżko. Halo. Nie udawaj. <laughs> Jest łobuz po prostu niesamowity. No łobuz jest łobuz. Nagrywam teraz prawie poranną pogadankę dla was. Witam bardzo serdecznie. Chciałem coś powiedzieć? Tak, chciałem powiedzieć, że idę sobie teraz usiąść, żeby z wami pogadać, bo nie będę z wami rozmawiał na stojąco. Chociażby dlatego, że mnie bolą nogi po wczorajszej dyskotece. Piesek. Piesek na moim łóżku. Dobra. Tematy będą dzisiaj ciekawe. Myślę, że tak, ale najpierw sobie usiądę, pozwolicie. Zanim usiądę i będę nagrywał, to chciałbym najpierw dla ciebie, Agata, specjalnie dla ciebie, Agata. Wiesz, która Agata. Agata pytałaś ostatnio, gdzie zniknął mój obraz. Ten taki, który ci się podobał, był za moimi plecami. On nadal jest za moimi plecami. Przy czym w mojej uroczej pracowni na poddaszu, w mojej wiejskiej chatce, nastąpiły pewne zmiany dosyć istotne w umeblowaniu pomieszczenia i obraz wisi teraz tutaj. Proszę bardzo. Centralnie nad moim ulubionym starym fotelem wisi twój ulubiony obraz. Nie oddam ci go za jasną cholerę, Agatko, ponieważ bardzo go lubię, a przede wszystkim jest moim dzieckiem i wiesz, o co chodzi. Sam go stworzyłem, więc będzie tutaj wisiał, ale namaluję ci, namaluję ci, namaluję ci obraz i być może nawet będzie ładny. Może nie tak jak ten, ale coś wykombinuję. Nie no, namaluję ci coś ładnego, tylko muszę znaleźć czas. A teraz sobie siadam i będziemy sobie gadać. No, już siedzę. Bez herbaty, bo wypiłem, a już nie miałem czasu, ani mi się nie chciało robić kolejnej. Taki się leniwy ostatnio coś zrobiłem, nie? No. Dla wszystkich, którzy dopiero tak jak ja całkiem niedawno, czyli około godziny temu wstali, życzę dzień dobry. A dla całej reszty mówię też dzień dobry, ale takie już bardziej popołudniowe. No bo generalnie popołudnie już nastąpiło. Wczorajsza noc była po prostu szalona. Bardzo lubię niespodziewane imprezy. Nie ma nagrania, to znaczy jest, ale nie będę go publikował, bo byłoby skandaliczne w wielu miejscach. To bo to było tak. Zbliżała się godzina, wybiła godzina 17. Powyłączaliśmy systemy, tak stoimy. Ja siedzę w takim boksie, ze mną obok mnie siedzą dwie osoby. Siedzi kolega Julian i kolega Leslie, i koleżanka Leslie. Znacie te osoby, zwłaszcza Leslie, tą z językiem z nagrania z poprzednich wejścia do pubów. Tak było coś takiego, no to co, miłego weekendu, nie? I tak fu, fu, pub, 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 pub. Dobra, idziemy na jednego.
Stojąc już w kolejce do baru wiedzieliśmy, że to na jednym się nie skończy, bo to było tak dobra, Julian mówi, dobra, ja stawiam pierwsze. Ale się tak mówi, wiesz, psychologicznie właśnie stwierdziłeś, że nie zostajemy tu tylko na jednym piwie. No i się zaczęło, no i tak się śmialiśmy, bawiliśmy, na końcu wylądowaliśmy w jakiejś dyskotece a la lata takie 70., 80. Zresztą wrzucałem wczoraj nagrania, które jak sobie słyszałem, że coś fajnego leciało i sobie tańczyliśmy, to sobie znajdowałem szybko na telefonie to nagranie na YouTubie i plum na Facebooka, żebyście wiedzieli, przy czym się bawimy. Fajnie było. Się wytańczyłem, dlatego mnie nogi bolą, nie nagrywam na stojąco. Poza tym tak nieładnie mówić do ludzi na stojąco, kiedy wszyscy prawdopodobnie siedzicie lub niektórzy nawet leżą. Dobrze, pogadanka o wszystkim i o niczym, czyli sobotnia. Zmieniła się nomenklatura określenia osób homoseksualnych, się dowiedziałem wczoraj wieczorem. Jak się mówi na faceta, który lubi facetów? No dotąd się mówiło gej lub inaczej, prawda, tam są różne odmiany określeń, niektórych nie lubię. Natomiast dowiedziałem się wczoraj, że jest nowe określenie waginosceptyk. Haha, to brzmi waginosceptyk, tylko to ma takie konotacje tylko i wyłącznie seksualne, prawda? Waginosceptyk. A to przecież homoseksualizm się na seksie nie kończy. Czasami <laughs> mam głupawkę. No to jeszcze mnie trzyma po wczorajszym, a dzisiaj będzie działo. Uuu, aż się boję, aż mnie ciarki przeszły. Z radości. Bo dzisiaj się będę widział z moją ukochaną Anią i z naszym przeukochanym Krzysiem. No i się będzie działo. Oj, będzie, będzie, proszę Państwa. Taką mam nadzieję. Chociaż dzisiaj jest zaplanowanie, wiecie, tak wczoraj było spontanicznie, więc było fajnie. Spontany zawsze są fajne, a takie planowane to czasami mogą, że tak powiem, być porażką. Ale nie zakładamy tego, co najgorsze. Omówienie tygodnia mieliśmy, słuchajcie, widzieliście, co się wczoraj stało w Polsce z prezydentem? Czy tylko ja czy naprawdę ja jestem tylko paranoikiem i mam wrażenie, że próbowali go sprzątnąć? No, wiadomo, że przecież idzie, podobnie jak prezydent świętej pamięci Kaczyński, Lech, idzie, że tak powiem, w szkodę tym wszystkim ponadpaństwowym układom biznesowym. No a że numer z samolotem powtórzony może już nie być tak wiarygodny jak ten poprzedni, to postanawiałem to może zrobić inaczej. Nie wiem, może jestem paranoikiem. W ogóle się ostatnio tam nawet dyskusja była, że popadam w paranoję jakąś. Ale jak chyba wszyscy, tylko nie wszyscy się przyznają do tej paranoi, albo nie wszyscy sobie zdają sprawę z tego, że już są głęboko paranoiczni. Miałem sen 2 dni temu, śniło mi się właśnie, że w Birmingham byłem na przedstawieniu w takim dużym teatrze, który nazywa się Alexandra Theatre, i tam w trakcie spektaklu wyleciała w powietrze scena i zaczęli latać jacyś goście z karabinami i w ogóle tak się budziłem, mówię, kurczę, prorocze to czy co, bo ja już nie wiem. Tak przypuszczam, że się przez ostatni tydzień w ogóle nakręcałem strasznie takimi tematami, z uwagi na mój podświadomy strach, nie wynikający nie wiadomo z czego. I może sobie po prostu moja, sny zostały wytworzone przez moją podświadomość, która została bombardowana przez świadomość, która z kolei wariowała pod wpływem mózgu, który analizował w nieprawidłowym kierunku.
Prawie rozumiem to, co powiedziałem. <laughs> Mam nadzieję, że do was też dotarło. No, z uchodźcami wiecie jak jest, no idą, idą, idą i jeszcze idą. Ja mam w ogóle pogadankę wczoraj, wiecie o tym, że ludzie w Niemczech to nawet połowy tego nie wiedzą, co my wiemy w Anglii. Rozmawiałem wczoraj z moją ciocią, siostrą mojej mamy, która w Niemczech mieszka już o jeszcze trochę, z 40 lat już w tej chwili będzie, no 40 ponad. I rozmawiałem z ciocią i właśnie ona wie, że tam uchodźcy, azylanci, że naokoło oni wszyscy mają z tym problem, że prawda, że się niebezpiecznie zrobiło na ulicach, ale ja mówię, no ale kurwa, przecież już jest tam ponad milion u was, a ona co? Ja mówię, no ponad milion macie już w tej chwili nowo przybyłych uchodźców, tych z ostatniego półrocza tylko. Ty chyba żartujesz. Tutaj mówią, że 600 tysięcy to jest taka nawet zawyżona liczba. Ponad milion, kobieto! Obudź się! Wake up! Nie wiesz nawet, no tak, ale oni nie wiedzą. I wyobrażacie sobie, że ja jak znajduję jakieś filmiki o tym, co się dzieje w Niemczech na YouTubie i przesyłam linki właśnie przez Messenger na Facebooku, to jak ciocia to otwiera, to ma zablokowany content, nie może oglądać. Nie wyświetla się u niej. No. Nawet wpadłem na pomysł, że może będę te filmiki ściągał, przerabiał na jakieś pliki i w zipie jej wysyłał. Może wtedy sobie uda zobaczyć. Bo są, no to nawet to, co ostatnio wrzuciłem o tym gościu, który pracował dla jakichś tam służb w Niemczech i zaczął w końcu dziennikarzom opowiadać, co się dzieje. Jak wyglądają rozmowy z uchodźcami w ośrodkach, kiedy oni jawnie mówią, po co tu przyjechali, żeby podrzynać niewiernym gardła. Nie widzę niemieckiej przyszłości zbyt różowo. Angielską, dopóki będziemy się trzymać tak, jak się trzymamy i wyjdziemy z Unii Europejskiej, widzę w miarę pozytywnie. Tak jak już wspominałem, brytyjscy muzułmanie w sporej większości nie są zainteresowani prawem szariatu, nie są zainteresowani tworzeniem kalifatu i nie są zainteresowani współpracą z ISIS. A z różnych, znaczy są wariaci, oczywiście są fanatycy, prawda, którzy nie patrzą na stronę materialną, ale większość z nich tutaj mieszkających, niektórzy od pokolenia, niektórzy niedawno przyjechani, oni sobie bardzo cenią to, że brytyjski system pomocy społecznej i socjalny i benefitowy traktuje ich w sposób priorytetowy, to znaczy będąc właśnie z tej określonej grupy ma się troszeczkę większe przywileje, jak się okazuje, a przynajmniej jest się sympatyczniej załatwianym. I dużo im się należy, oni sobie to bardzo cenią, że mogą sobie właśnie żyć, mieszkać, mają, jak nawet jak pracują, to mają dopłaty do wypłat, coś tam, także im się tu żyje dobrze, oni nie chcą tego zmieniać, doskonale wiedzą jedną rzecz, bo ja to takie rozmowy tu przeprowadzam z niektórymi moimi znajomymi braćmi w wierze z pochodzenia azjatyckiego. Oni wprost mówią, no słuchaj stary, jak się stworzył teoretycznie taki kalifat, to będziemy mieli to samo, z czego wyjechaliśmy tam, bo się zaraz zrobi nędza i bida, bo ktoś musi pracować, a biali są bardzo pracowici. My niekoniecznie. No, takie rzeczy słyszę i to są zupełnie szczerze mówione rzeczy. Zresztą to widać. Kto jest pracowity, a kto nie. Najczęściej w autobusach rano. No.
Takie rzeczy. Ale my lubimy, nie? Wczoraj zrobiłem numer dnia, to znaczy oficjalnie przez menadżerkę zostałem, znaczy nie stestrofowany, tylko tak powiedziałem, nie rób tego więcej tak głośno. A nieoficjalnie mi powiedziała, że bardzo dobrze zrobiłem, bo zadzwoniła do mnie pani właśnie, jak mówiłem, pracuję w takiej komórce naszego Departamentu Podatków Lokalnych, który zajmuje się osobą w kłopotach, które na przykład zalegają z tym podatkiem lokalnym, zaczynają mieć kłopoty finansowe, wkręcają się w spiralę długów różnych. No a podatek lokalny niestety trzeba płacić, to jest priorytet w tym kraju. Możesz nie zapłacić za czynsz, nie kupić sobie jedzenia, ale podatek lokalny ma być zapłacony. No taka forma feudalnego przymusu, no ale na tym, słuchajcie, Anglia jest oparta. Z jednej strony jest to no, naprawdę takie prawo, które tych ludzi przydusza, jest to system pewnego może zniewolenia finansowego w jakimś stopniu, tak, no bo tu trzeba robić priorytetem ten podatek, ale z drugiej strony dzięki tym podatkom lokalnym, które ludzie płacą, utrzymywana jest prawie cała infrastruktura miejska, wiejska i tak dalej. Zresztą to państwo jest bogate między innymi z tego powodu, że z ludzi się ściąga tak ogromne podatki. Podatki są podstawą tego kraju, no. Z jednej strony ludzie płaczą i narzekają, że nie chcą płacić tych podatków lokalnych, a z drugiej wszyscy korzystają z tego, że jest policja, że jest straż miejska, że są śmieci wyrzucone, że są przepięknie zadbane parki, że są prawie za darmo ośrodki sportowe, baseny publiczne, na które się wchodzi za darmo i tak dalej. To wszystko z czegoś musi być zapłacone, prawda? No niestety taka umowa społeczna. A wracając do tego, za co mi pogroziła paluszkiem, zadzwoniła taka zdesperowana kobieta i mi płakała w ogóle, że dostała list od komornika już teraz, bo już sprawę przekierowaliśmy do komornika, my w sensie dział podatków. I że ona dostała zapowiedź, że ten komornik przyjdzie do niej w poniedziałek zabrać jej rzeczy różne. No więc ja ją poinstruowałem, proszę teraz ja tu wyślę maila do naszego tego departamentu komorników, żeby wstrzymali na chwilę egzekucję, bo że pani się deklaruje, że pani zacznie spłacać od przyszłego piątku, bla, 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 bla. Ja to zaraz wyślę, proszę osobiście też do nich zadzwonić, podam jej mój numer identyfikacyjny, że ze mną pani rozmawiała, że mail ode mnie wyjdzie, że my potwierdzamy, że pani złożyła z nami taką umowę, że będzie pani spłacała i tak dalej. No ale on mówi, ale jak on w poniedziałek przyjdzie? Ja mówię, to niech pani nie otwiera drzwi. Niech pani sobie zasłoni zasłonki, udaje, że pani nie ma w domu. No i ktoś to słyszał i potem menadżerka przyszła i mówiła, żebym uważał na takie rzeczy. Powiedziała, że dobrze zrobiłem, bo pani była płacząca przez telefon i w ogóle, ale są pewne regulacje, które nie pozwalają nam udzielać takich porad naszym obywatelom. Proszę nie otwierać drzwi. No, proszę nie otwierać drzwi, no co kurwa, no nikt nie otwiera drzwi. Zresztą ja nie lubię komorników, oni są strasznie bezczelni, aroganccy. Ja wiem, to jest ich robota, ktoś ją musi robić, ale mogliby być trochę milsi do tych ludzi. Przynajmniej ich tak nie straszyć. No, takie omówienie mówię, to jest pogadanka sobotnia o wszystkim i o niczym. Waginosceptyk był, był. Piesek był, był. Widzieliście pieska. Spacerek jutro zrobimy z pieskiem, ale chyba nie z moim. Pójdę na spacerek, wezmę kamerę, bo mam takiego kolegę, właściwie przyjaciela dobrego, to jest starszy człowiek. Już na emeryturze, bardzo, bardzo przyjemny, emerytowany, zresztą emerytowany projektant mody.
Fajny gość. Poznałem go dawno temu w klubie, bardzo przesympatyczna osoba i często chodzę, jestem zapraszany na takie typowe angielskie na przykład późne lunche w niedzielę. No fajne, fajne, fajne klimaty. W ogóle ma fantastyczny, fantastyczny stary angielski dom w naprawdę angielskim stylu, bardzo mi się u niego podoba. No ale co się stało? A on już ma swoje lata, bo on już jest po 60 grubo, grubo, prawie 70 lat i spadł niefortunnie bidaczek ze schodów ostatnio. No już ze słabe kości i tak dalej. I się połamał. Połamał się w tej chwili, że na tyle dobrze, że chodzi z chodzikiem, ale jest połamany, no a on ma psa. I pies w zasadzie tylko, pies ma na imię Shiba, jest przepiękną labradorką, znaczy trochę spasiona już w tej chwili, właśnie przez to, że nie wychodzi na spacery. A ja o tym nie wiedziałem, ja wiedziałem, że on ma znaczy, może inaczej, ja nie wiedziałem, że on miał aż taki poważny wypadek. On mi napisał, że miał wypadek i że na razie nie możemy się zobaczyć. Ja go zapytałem, czy potrzebuje jakiejś pomocy, powiedział mi, że dziękuję, ale nie. No a wczoraj do niego poszedłem sobie wieczorem na małego drinka jeszcze. Tak, bo to było tak, że z tym pubem to jeszcze, bo cała historia z tym pubem była, no. Bo z tym pubem przyjechaliśmy z Leslie i z Julianem do mnie do domu. Potem stwierdziliśmy, że jedziemy na dyskotekę, bo to było tak. Ale stwierdziliśmy, że Julian z Leslie pojechał, bo ja mówię, ja muszę wyprowadzić psa. No to oni powiedzieli, wiesz co, to zrobimy tak, bo w miarę tak niedaleko mi siebie mieszkamy. To każdy pojechał do domu się przebrać, ja jeszcze wyszedłem z psem, a jeszcze w międzyczasie po drodze z tym psem wpadłem na chwilę do mojego kolegi, przyjaciela Alana. No i tak do niego i patrzę na tą biedną Shibę i na niego, ja mówię, słuchaj stary, wypiłem u niego drinka, ja mówię, wiesz co, no dobrze, że masz ogród i ją wypuszczasz, ale ona się już spasła trochę. No i tak obiecałem, że będę mu chodził przynajmniej raz w tygodniu lub dwa razy w tygodniu na spacerki z tym pieskiem wokół jeziorka naszego dużego, więc wezmę jutro kamerę, jak będzie tak ładnie jak dzisiaj i nagram wam, wokół jakiego pięknego jeziora mieszkam. No, piękne jezioro. Dobrze, to chyba by było na tyle. Byłoby na tyle? Byłoby na tyle. No, a ja będę za chwilę nagrywać gotowanie. Takie na ekranie. Wcześniej, wiecie co, ja jeszcze wam chciałem coś powiedzieć o tych uchodźcach. I mi uciekło. No pomijam to, że w ogóle przegląd prasy dzisiaj zrobiłem i tam Merkel z Hollandem, nagle temat dnia, nagle Merkel z Hollandem mają propozycję rozwiązania kryzysu imigracyjnego. Kurwa mać! Co to jest? To po chuj go tworzyliście i teraz po to, żeby rozwiązać? No prawdopodobnie tak, bo tak działa władza już od wielu, wielu lat. Tworzy problemy, żeby potem je rozwiązać. Dla dobra społecznego oczywiście. Nie wiem. Denerwuje mnie to. Ale nie będę się spinał, jest sobotnie popołudnie. Będę zaraz do was gotował. Nie będę mówił co, bo po co? No chyba, że chcecie zapowiedź. Dobra, będzie kurczak w sosie ziołowym. Fajnie? Fajnie. Z makaronem? Fajnie? Fajnie. Za chwilę będę gotować. Kurczak ulubioną potrawą moją jest. No, rosołu wam nie będę pokazywać, jak gotować, bo to chyba każdy potrafi. Ktoś mnie pytał, skąd mam pierścienie. Jakie to są? No są pierścienie, obydwa są dla mnie bardzo ważne. Odpowiedź na indywidualnie została wysłana pod komentarzem na temat tego, skąd są pierścienie i dlaczego.
Tyle? Tyle. Idę podlewać kwiatki, a potem będę dla Was gotować. A pomijając wszystko, życzę Wam udanego popołudnia i myślę, że po dzisiejszej imprezie z Anią i z Krzysiem znowu stworzę jakąś przeuroczą, pijacką nocną historię, którą będziecie mogli się rozkoszować jutro. <laughs> Dobra, miłej soboty, miłego popołudnia sobotniego Wam życzę i do zobaczenia wkrótce.